Niektóre kobiety wydają się mieć w sobie naturalny magnetyzm, jakby znały sekret, którego większość nigdy nie odkryje. Nie chodzi o ostentację ani przesadę, wręcz przeciwnie. Czasem wystarczy starannie dobrany dodatek, perfekcyjnie skrojony strój albo sposób, w jaki się poruszają, by całkowicie zmienić sposób, w jaki są postrzegane. To nie chwilowa moda, ale coś znacznie głębszego. Takie kobiety są na zupełnie innym poziomie, a ich styl mówi o sile i klasie, bez potrzeby używania krzykliwych metek. Tak właśnie żyją kobiety z najwyższych sfer. To one wyznaczają standardy, zamiast ślepo podążać za trendami. Przykłady? Carla Bruni Sarkozy, Melania Trump i Rania z Jordanii. Każda z nich traktuje modę jako narzędzie strategiczne, sposób na przekazanie autorytetu i wyrafinowania. Chcesz odkryć, jak najbardziej wpływowe kobiety świata budują swoją niezachwianą elegancję? W takim razie subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw lajka. Twoja elegancja może i powinna być twoim największym atutem. Filozofia świadomej konsumpcji. Zastanawiałaś się kiedyś, jak to możliwe, że niektóre kobiety zawsze wyglądają nienagannie, mimo że nie kupują nowych ubrań co sezon? To nie kwestia przypadku, ale świadomego podejścia do mody. One doskonale rozumieją filozofię świadomej konsumpcji. Ale co to właściwie oznacza? Nie chodzi tylko o unikanie impulsywnych zakupów, ale o strategiczne podejście do garderoby, wybieranie ubrań, które mają cel, jakość i opowiadają historię. Badania pokazują, że większość konsumentów luksusowych marek przedkłada jakość nad ilość. Dla eleganckich i wpływowych kobiet ubrania to coś więcej niż tylko tkanina. Muszą odzwierciedlać ich osobowość, sprawiać radość i pasować do różnych okazji. Doskonałym przykładem jest Kate Middleton, która wielokrotnie pojawia się w tych samych stylizacjach, tworząc nowe, wysmakowane kombinacje bez ślepego podążania za trendami. To nie tylko kwestia wizerunku. Nauka również to potwierdza. Przemyślane zakupy aktywują w mózgu obszary odpowiedzialne za długotrwałą satysfakcję, podczas gdy impulsywne kupowanie daje jedynie krótkotrwałą euforię. To oznacza, że prawdziwy luksus nie polega na posiadaniu góry ubrań, lecz na umiejętności wyboru tych elementów garderoby, które najlepiej oddają twój styl i które pozostaną wartościowe przez lata. To właśnie sekret ponadczasowej elegancji. Decydując się na zakup ubrania, które rzeczywiście ma sens, jak klasyczny trencz o perfekcyjnym kroju czy ponadczasowa torebka, która nigdy nie wychodzi z mody, robisz coś więcej niż tylko zakupy. Tworzysz więź ze swoim stylem, a to właśnie ta relacja nadaje modzie znaczenie. Dodatkowo, takie podejście jest ekologiczne. Inwestowanie w mniej rzeczy, ale lepszej jakości zmniejsza negatywny wpływ na środowisko, co staje się coraz bardziej doceniane w świecie luksusowej mody. I najlepsze?
Ta filozofia działa niezależnie od budżetu. Nie liczy się kwota, jaką wydajesz, lecz mądrość twoich wyborów. Dlatego zanim zdecydujesz się na zakup, warto się zastanowić, czy to tylko chwilowy kaprys, czy prawdziwa inwestycja w moją elegancję? Luksus, którego nie widać, ale czuć. Ubrania przyciągają wzrok, ale to zapach pozostawia ślad, którego nie da się zobaczyć, a jednak pozostaje w pamięci. Dla naprawdę eleganckich kobiet perfumy to coś więcej niż dodatek. To ich niewidzialny podpis, subtelny szczegół, który mówi za nie, zanim zdążą wypowiedzieć choć jedno słowo. Co jest w tym najbardziej fascynujące? Odpowiednio dobrana kompozycja zapachowa może całkowicie zmienić to, jak jesteś postrzegana. To nie przypadek. Nasz mózg przetwarza zapachy w układzie limbicznym, obszarze odpowiedzialnym za emocje i wspomnienia. Właśnie dlatego niektóre aromaty potrafią wywołać głęboko zakorzenione skojarzenia i natychmiastowe uczucia. Coco Chanel, ikona ponadczasowej elegancji, doskonale to rozumiała, mówiąc: kobieta powinna nakładać perfumy tam, gdzie chce być całowana. Dla niej zapach nie był tylko dodatkiem, ale integralną częścią osobowości. Wybór perfum to coś więcej niż kwestia gustu. To element tożsamości. Lekkie, kwiatowe nuty podkreślają delikatność i wdzięk, podczas gdy drzewne i orientalne kompozycje dodają tajemniczości i wyrafinowania. Najbardziej stylowe kobiety wiedzą, że perfumy nie powinny być tylko ładne, muszą opowiadać historię, odzwierciedlać charakter i pozostawać niezapomniane. Idealny zapach nie jest jedynie dodatkiem, to przedłużenie ciebie. Kiedy wchodzisz do pomieszczenia, ogłasza twoją obecność w dyskretny sposób. Kiedy wychodzisz, pozostawia ślad w pamięci innych. To dlatego eleganckie kobiety wybierają perfumy, które nie podążają za chwilowymi trendami, lecz stają się ponadczasowe, jak małe dzieła sztuki zamknięte we flakonie. Chcesz wykorzystać tę tajemnicę w swoim stylu? Dobrze dobrany zapach nie tylko podkreśli twoją obecność, ale także wzmocni twoją pewność siebie i wyrafinowanie. W końcu to właśnie te niewidzialne detale robią największą różnicę. Sztuka cichego brandingu. Siła dyskrecji. Zwróciłaś kiedyś uwagę na to, jak niezwykłe wrażenie robi idealnie skrojona rzecz, która nie epatuje wielkim logo. To właśnie idea cichego brandingu. Filozofia, którą najlepiej ubrane kobiety na świecie opanowały do perfekcji. Dlaczego dyskretny luksus wyróżnia się tak bardzo? Bo nie musi krzyczeć, by być zauważonym. On jedynie subtelnie sugeruje, a ci, którzy naprawdę się znają, od razu go rozpoznają. Oto ciekawy fakt. Większość kobiet z najwyższej klasy społecznej wybiera marki, które nie eksponują swoich logotypów w oczywisty sposób. Powód? Prawdziwy luksus tkwi w ekskluzywności i jakości, a nie w potrzebie nieustannego udowadniania statusu.
Spójrz na kobiety takie jak królowa Rania z Jordanii czy Caroline Bessette Kennedy. Rzadko kiedy nosiły ubrania z wielkimi emblematami. Dla nich liczyło się mistrzostwo wykonania, doskonałe tkaniny i nienaganny krój. Ta dyskretna elegancja niemal zniknęła w czasach ostentacyjnej konsumpcji i kultu marki, gdzie wielu uważa, że tylko duże logo zagwarantuje im uwagę. Tymczasem prawdziwa wyjątkowość kryje się w wyrafinowaniu, które nie potrzebuje aprobaty tłumu. Psychologia nazywa to efektem księcia. Im bardziej ekskluzywny i luksusowy produkt, tym mniej potrzeby jego ostentacyjnego eksponowania. To różnica między unikalnym klejnotem a czymś, co można znaleźć na każdym rogu. Cichy branding nie służy do imponowania innym, lecz do subtelnego wyrażania siebie. Prawdziwa elegancja ukryta jest w niemal niewidocznych detalach, w perfekcyjnej jakości tkaninie, mistrzowskim kroju i idealnym dopasowaniu do sylwetki, a nie w krzyczących metkach, które próbują udowodnić luksus. Najbardziej stylowe kobiety wiedzą, że to właśnie dyskrecja daje największą siłę i być może to właśnie czyni je tak niezapomnianymi. Subtelna moc butów. Wiele osób wciąż wierzy, że elegancja to synonim wysokich obcasów, ale kobiety naprawdę stylowe znają pewien sekret, który burzy ten mit. Szyk i wygoda idą w parze. Kto powiedział, że komfort nie może być luksusowy? Wysokiej jakości skórzane mokasyny, dobrze wyprofilowane baleriny i wyrafinowane botki stają się wyborem najbardziej stylowych kobiet na świecie. Dla nich buty to nie tylko dodatek, to przedłużenie ich stylu życia. Grace Kelly, jeden z największych symboli elegancji, często wybierała buty na niskim obcasie, poruszając się z klasą i pewnością siebie, nie tracąc przy tym ani odrobiny wyrafinowania. To najlepszy dowód na to, że komfort jest formą władzy. I nie chodzi tu tylko o wygląd. Badania pokazują, że kobiety, które przez długi czas noszą niewygodne buty, często zmagają się z problemami ze stopami, co wpływa na ich postawę i ogólne zdrowie. Eleganckie kobiety wiedzą, że dobry but to coś więcej niż estetyka. To stabilność, lepsza równowaga i pewność siebie. Dlatego największe domy mody coraz częściej inwestują w mokasyny, baleriny i inne modele, które łączą styl z wygodą. Nie daj się zwieść. Komfort nie oznacza braku charakteru. Kluczem są detale. Szlachetne materiały, doskonały krój i perfekcyjne wykończenie robią różnicę. Prawdziwa elegancja nie zaczyna się od ekstrawaganckiej biżuterii, lecz od tego, co masz na stopach. Bo nic nie wyraża siły bardziej niż pewność każdego kroku, a ta jest możliwa tylko wtedy, gdy twoje buty troszczą się o ciebie tak samo, jak ty o nie.
Sztuka łączenia luksusu z klasyką. Jeśli wydaje ci się, że eleganckie kobiety zawsze od stóp do głów są ubrane w luksusowe marki, czas spojrzeć na to inaczej. Ich prawdziwa tajemnica stylu polega na umiejętnym łączeniu wyrafinowanych elementów z tymi bardziej podstawowymi. Efekt? Stylizacje, które emanują osobowością i klasą, a jednocześnie wyglądają swobodnie i niewymuszenie. Klasycznym przykładem jest Kate Middleton. Kiedy ogłosiła zaręczyny z księciem Williamem, miała na sobie sukienkę od Issa London, marki porównywanej do brytyjskiej wersji Zary. Cały świat był zachwycony. Co sprawiło, że ten look stał się ikoniczny? Nie cena sukienki, lecz sposób jej noszenia. Prosty krój nabrał wyjątkowego charakteru dzięki jej nienagannej postawie i, oczywiście, olśniewającemu pierścionkowi zaręczynowemu. To właśnie umiejętność zestawiania codziennych elementów z czymś wyjątkowym sprawia, że styl pozostaje w pamięci. Prawdziwa elegancja tkwi w inteligentnym kontraście luksusu z klasyką. To właśnie ta harmonia sprawia, że styl jest wyrafinowany, ale nie przesadzony. Idealnie skrojona marynarka nałożona na prosty biały t-shirt, klasyczna torebka zestawiona z dobrze dopasowanymi dżinsami. Oto przykłady na to, że elegancja może być dostępna dla każdej kobiety. Ale ta filozofia wykracza poza same ubrania. Stylowe kobiety wiedzą, że to nie metka decyduje o tym, czy coś jest eleganckie, lecz sposób, w jaki dana rzecz jest noszona. Carolina Herrera jest doskonałym przykładem. Znana z łączenia haute couture z prostymi elementami. Udowadnia, że szyk to nie kwestia ceny, ale umiejętnego podejścia do mody. Mieszanie luksusu z bazą to dowód na to, że prawdziwy styl się nie kupuje, on się kształtuje. Ta gra kontrastów zamienia zwykłe rzeczy w coś niezwykłego i sprawia, że prostota staje się jednym z największych symboli elegancji. Siła monochromatycznego stylu. Podczas gdy wiele osób goni za kolorem sezonu, naprawdę eleganckie kobiety od dawna opanowały znacznie bardziej wyrafinowaną strategię – styl monochromatyczny. Co sprawia, że jednokolorowe stylizacje są tak ponadczasowe i efektowne? Sekret tkwi w wyrafinowanej prostocie, która paradoksalnie dodaje głębi i klasy całemu wyglądowi. Jackie Kennedy doskonale to udowodniła, kiedy uczyniła różowy komplet Chanel jednym z najbardziej ikonicznych symboli elegancji w historii mody. Psychologia wyjaśnia to zjawisko poprzez koncepcję płynności poznawczej. Nasz mózg naturalnie preferuje bodźce wizualne, które są harmonijne i łatwe do przyswojenia. Monochromatyczne stylizacje eliminują zbędny chaos kolorystyczny, tworząc spójny i wysublimowany efekt. Victoria Beckham czy Angelina Jolie to doskonałe przykłady kobiet, które dzięki tej metodzie zawsze wyglądają nienagannie. Ich stylizacje są dopracowane, ale nigdy nudne.
Ale prawdziwa moc monochromatycznego stylu tkwi w szczegółach. Nie chodzi o to, by po prostu ubrać się od stóp do głów w jeden kolor. Kluczowe jest umiejętne zestawienie różnych faktur i materiałów w tej samej tonacji. To właśnie te subtelne kontrasty dodają głębi i klasy. Połączenie jedwabiu, wełny, skóry czy tweedu w jednym odcieniu to sposób na wyrafinowany, ale nie monotonny wygląd. Technika doskonale opanowana przez kobiety, które naprawdę rozumieją elegancję. Poza aspektami estetycznymi, monochromatyczne zestawy wpływają także na sposób, w jaki jesteśmy postrzegani. W środowisku zawodowym jednolity kolor podkreśla autorytet, pewność siebie i organizację. W każdej sytuacji taki strój emanuje klasą bez zbędnego wysiłku, natychmiast podnosząc rangę całego wizerunku. Monochromatyczny styl to nie chwilowy trend, ale ponadczasowy kod elegancji. Nie przyciąga uwagi krzykliwymi detalami. On po prostu naturalnie emanuje wyrafinowaniem. To subtelna, ale potężna technika, którą opanowały nieliczne kobiety, a która może całkowicie odmienić każdą garderobę, czyniąc ją symbolem klasy. Więc która z tych strategii najbardziej do ciebie przemawia? Bo to właśnie te drobne szczegóły odróżniają zwyczajną kobietę od kobiety eleganckiej. I jeśli dotarłaś do tego momentu, już wiesz, że elegancja nie jest dziełem przypadku. To świadome wybory, które podejmujesz każdego dnia. Teraz powiedz mi, kiedy otwierasz swoją szafę, widzisz w niej odbicie kobiety, którą chcesz się stać? A może czujesz, że czegoś jeszcze brakuje? Bo prawda jest taka, że twój styl mówi o tobie, zanim jeszcze zdążysz otworzyć usta. To, jak się ubierasz, poruszasz, zachowujesz, wszystko wysyła sygnał do otoczenia. A co, jeśli powiem ci, że kilka przemyślanych wyborów może całkowicie odmienić twój wizerunek i otworzyć przed tobą drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte? Bo elegancja to nie tylko moda, to potężne narzędzie, które może zaprowadzić cię znacznie dalej niż myślisz. Jeśli chcesz dalej uczyć się, jak stać się kobietą, która wyróżnia się stylem i klasą, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Bo kobiety, które dążą do sukcesu, wiedzą, że elegancja się opłaca. Teraz napisz mi w komentarzu, którą z tych wskazówek zaczniesz wdrażać jako pierwszą. A jeśli podobał Ci się ten film, napisz: detale budują elegancję, żebym wiedziała, że tu byłaś.